W północnej części Dolnego Śląska, wzdłuż środkowego biegu Odry, istniało plemię, które w IX wieku posiadało aż 20 grodów. Dziadoszanie, zapomniani sąsiedzi Ślężan i Wiślan, znani jedynie z jednej kroniki i milczących śladów w ziemi. Nie stworzyli własnego państwa, nie pozostawili pisanych świadectw, a jednak odegrali istotną rolę w historii kształtującej się Polski. To właśnie tu, w 1015 roku, cesarz niemiecki Henryk II nie zdołał złamać obrony, a niespełna 100 lat później to samo miejsce stanie się symbolem jednego z najtragiczniejszych oblężeń w polskiej historii. Kim byli Dziadoszanie? Jak żyli? I dlaczego ich historia, choć niemal całkowicie zanikła, wciąż powraca tam, gdzie historia spotyka się z archeologią? Kiedy cofniemy się do IX wieku, krajobraz Dolnego Śląska wygląda zupełnie inaczej niż dziś. Pomiędzy dolinami rzek, gęstymi lasami i bagnami istniała mozaika plemion, z których każde miało swoją ziemię, swoje grody i swoje tajemnice. W północnej części Śląska, wzdłuż środkowego biegu Odry, rozwijało się plemię o tajemniczej nazwie Dziadoszanie. To nie legenda. Ich istnienie potwierdza geograf bawarski, autor spisu plemion słowiańskich z połowy IX wieku. Tam, pod nazwą Dadosesani, przypisuje im aż 20 grodów, więcej niż na przykład Ślężanie. To bardzo dużo. Liczba ta świadczy o sporym zaludnieniu, silnej strukturze osadniczej i dobrej organizacji politycznej. Ale gdzie dokładnie żyli Dziadoszanie? Archeologia wskazuje Głogów, Bytom Odrzański, Szprotawa, być może Żagań. To były ich główne ośrodki. Ich terytorium obejmowało obie strony Odry, sięgając na zachodzie aż po Bóbr, a na wschodzie w okolice Baryczy. I właśnie Głogów, położony nad strategiczną przeprawą rzeczną, był ich sercem, zarówno politycznym, jak i wojskowym. Ale to dopiero początek tej historii, bo zagadka dopiero się zaczyna. Dziadoszanie. Nazwa, która od razu przykuwa uwagę. Brzmi jak z baśni albo jak echo starego zaklęcia. Ale czy ktoś kiedyś zastanowił się, co ona naprawdę znaczy? W świecie Słowian nazwy plemion często brały się od założycieli rodów. Czy Dziadoszanie mogli wziąć swoje imię od kogoś takiego jak Dziadosz lub Dziadomir?
Imiona z rdzeniem dziad były popularne, a końcówka szanie to typowy słowiański sposób tworzenia nazw zbiorowych. Ale jest też druga teoria, o wiele bardziej intrygująca. Niektórzy badacze sugerują, że nazwa może pochodzić od słowa dziady, które u Słowian miało podwójne znaczenie. Z jednej strony starsi mędrcy, przodkowie, z drugiej obrzęd ku czci zmarłych. Obrzęd dziadów był jednym z najstarszych i najbardziej tajemniczych rytuałów słowiańskich. Ogień, ofiary, modlitwy. Wszystko po to, by zapewnić duszom przodków spokój, a żywym opiekę. Czy to możliwe, że Dziadoszanie byli ludem, który szczególnie pielęgnował kult przodków? Że byli jakby strażnikami pamięci i bram między światem żywych a umarłych? Może to nie przypadek, że zginęli w milczeniu, a ich imię przetrwało tylko jako szept w kronice z Bawarii. I choć ta teoria pozostaje hipotezą, to jedno jest pewne. Ich nazwa kryje w sobie więcej niż mogłoby się wydawać. Dziadoszanie nie byli rozproszonym ludem żyjącym w leśnych osadach. Byli zorganizowani. Świetnie zorganizowani. Ich terytorium to nie przypadkowe osady, to system grodów, które tworzyły tak zwane okręgi grodowe, podstawowe jednostki władzy i obrony w świecie wczesnosłowiańskim. Geograf bawarski pisał o 20 civitates, 20 grodach. Dla historyków i archeologów to jasny sygnał. Dziadoszanie mieli strukturę terytorialną, na czele której stał zapewne lokalny wódz, książę, wspierany przez starszyznę i drużynę wojów. W centrum monumentalny gród. Najpewniej Głogów, położony na wyspie, chroniony przez rzekę, umocniony wałami i palisadą. Tam koncentrowała się władza, handel, rzemiosło. Tam znajdowała się drużyna, zawodowi wojownicy, gotowi bronić plemienia, ale też egzekwować władzę naczelnika. U stóp grodu, tętniące życiem podgrodzie. Tam pracowali garncarze, kowale, cieśle, hutnicy. Każdy miał swoją rolę. Dalej osady wiejskie, rozproszone, ale związane z grodem. To tam uprawiano ziemię, hodowano zwierzęta, wypiekano chleb. A kiedy nadchodziło niebezpieczeństwo, wszyscy mieszkańcy regionu chronili się za wałami grodu. Ten system, gród, podgrodzie, wieś, to nie tylko struktura administracyjna, to organizacja całego życia plemienia. To tętniący życiem organizm, którego sercem była warownia, a nerwami ścieżki między osadami i pola uprawne. I właśnie dzięki tej strukturze Dziadoszanie byli w stanie przeciwstawić się największej potędze ówczesnej Europy, cesarzowi Niemiec.
Historia to nie tylko bitwy i wodzowie. To także codzienne życie. I właśnie tu Dziadoszanie pokazują swoje prawdziwe oblicze. Bo kim byli ci ludzie, kiedy nie trzymali w rękach miecza? Żyli blisko ziemi. Ich świat był prosty, ale nie prymitywny. Domy? Zazwyczaj półziemianki zagłębione w ziemię, z paleniskiem pośrodku i dachami krytymi strzechą. Zbudowane z drewna, gliny i trzciny, ciepłe, odporne na wiatr i mróz. Kobiety zajmowały się domem, tkactwem, wychowaniem dzieci. Mężczyźni pracowali w polu, w warsztatach, pilnowali bydła. Rolnictwo było podstawą ich przetrwania. Siali żyto, pszenicę, jęczmień, proso. Hodowali świnie, bydło, owce i kozy. Ale to nie wszystko. Dziadoszanie słynęli z rzemiosła. W Głogowie archeolodzy odnaleźli naczynia o pięknych, charakterystycznych zdobieniach. To wysoko rozwinięta ceramika toczona na kole, a nie tylko lepiona ręcznie. W kuźniach sierpy, noże, radlice, topory. Z miejscowych rud darniowych potrafili wytapiać żelazo. To była umiejętność i potęga. Handlowali. Przez Odrę i Bóbr płynęły towary, miód, wosk, skóry, a prawdopodobnie nawet niewolnicy. A kiedy zapadał zmierzch, wokół palenisk zbierały się rodziny, by opowiadać historie. Może o duchach przodków, może o zbliżającym się cesarzu. Jedno jest pewne, ich życie nie było łatwe, ale było pełne znaczeń, rytmu natury i wspólnoty. Codzienność Dziadoszan to opowieść o pracy, rzemiośle, ale też o tożsamości. O tym, kim się jest, nawet wtedy, gdy nikt tego nie zapisze w kronice. Mały przerywnik organizacyjny. Ten kanał tworzą pasjonaci historii, dawnych wierzeń i zapomnianych opowieści. Jeśli chcesz pomóc nam rozwijać ten projekt i tworzyć jeszcze więcej treści pełnych tajemnic przeszłości, możesz nas wesprzeć. Wystarczy subskrypcja, komentarz albo kliknięcie przycisku super podziękowanie. Możesz też dołączyć do grona wspierających kanał i stać się częścią naszej społeczności odkrywców. Każde, nawet najmniejsze wsparcie to dla nas ogromna motywacja i realna pomoc w tworzeniu kolejnych odcinków. Dziękujemy za każdą formę wsparcia, a teraz wracamy do naszej opowieści. O Dziadoszanach nie przetrwały mity. Nie znamy ich modlitw, pieśni ani kapłanów. Ale jedno wiemy na pewno, nie byli chrześcijanami. W IX i X wieku ich świat był jeszcze głęboko zakorzeniony w starym słowiańskim pogaństwie.
To świat, w którym każde drzewo mogło mieć ducha, każde źródło, świętą moc. Gdzie bogowie nie mieszkali w świątyniach, ale w gajach, wzgórzach, rzekach i ogniu. Ich panteon przypominał teatr sił przyrody. Perun, pan burzy i pioruna, wojownik i strażnik porządku. Weles, władca podziemi, bogactwa, dusz i magii. Mokosz, opiekunka kobiet i ziemi, matka urodzaju. Ale może najważniejsi byli ci, którzy już odeszli. Przodkowie, dziady, zmarli, którzy nadal czuwają. Pamiętasz, jak mówiliśmy o nazwie Dziadoszanie? Czy to możliwe, że ich imię naprawdę ma związek z obrzędami ku czci zmarłych? Jeśli tak, to nie było to zwykłe plemię. Być może byli strażnikami pamięci, ludem, który pielęgnował więź ze światem zmarłych bardziej niż inni. Potwierdza to ich obrządek pogrzebowy. Ciała palono na stosach, a prochy składano w popielnicach i chowano na cmentarzyskach, kurhanowych i płaskich. Śmierć nie była końcem, była przejściem. A świat żywych i umarłych łączył się przy ognisku, w pieśni, w ofierze z chleba i miodu. Tak wyglądała duchowość Dziadoszan, prosta, ale głęboka, zakorzeniona w rytmie przyrody, w ogniu ziemi i pamięci o tych, którzy byli przed nami. Czyż nie brzmi to znajomo? W historii są miejsca, które wielokrotnie stają się świadkami walki i bohaterstwa. Jednym z nich jest Głogów, dawny gród plemienny Dziadoszan, a później kluczowy punkt obrony zachodnich rubieży Polski. Cofnijmy się do roku 1015. Cesarz Henryk II rozpoczyna ofensywę przeciwko Bolesławowi Chrobremu. Armia cesarska podchodzi pod Głogów, który staje się pierwszą poważną przeszkodą. Choć cesarz podejmuje próbę zdobycia miasta, jego wysiłki okazują się bezskuteczne. Mimo trudnych warunków i brutalnych działań wojennych, gród się nie poddaje. Dla Niemców to było poważne upokorzenie. Dla Chrobrego dowód siły i determinacji jego ludzi. Wydarzenia te, choć nie tak barwne jak te późniejsze, są historycznie potwierdzone i zapisane w annałach. Ale niemal 100 lat później Głogów znów stanie w płomieniach, tym razem otoczony przez inną armię, ale w podobnych okolicznościach. Rok 1109. Rządzi już Bolesław Krzywousty, a cesarzem jest Henryk V.
Niemcy ponownie przekraczają Odrę, a pod Głogowem rozgrywa się wydarzenie, które przeszło do legendy – historia dzieci głogowskich. Według przekazu mieszkańcy oddali dzieci jako zakładników, by zapewnić czas na przygotowania do obrony. Gdy nie spełnili warunków cesarza, ten kazał przywiązać dzieci do machin oblężniczych, mając nadzieję, że obrońcy nie odważą się walczyć. Ale głogowianie, tak jak przed 100 laty, nie ugięli się. Walczyli, mimo że ich własne dzieci stały między nimi a wrogiem. Choć ta historia nie znajduje się w ówczesnych źródłach pisanych, została później utrwalona w polskim micie narodowym jako symbol najwyższego poświęcenia. Dziś dzieci głogowskie są symbolem heroizmu, a obrona Głogowa w 1109 roku jednym z najbardziej poruszających epizodów w historii średniowiecznej Polski. Dwa oblężenia, dwa czasy, ale jedno miasto i jedna niezmienna cecha – nieugiętość. Po bitwach i bohaterstwie nadchodzi to, co nieuniknione. Dziadoszanie znikają. Nie w ogniu bitwy, nie przez zarazę czy głód. Znikają na drodze dziejowej przemiany, powolnego, ale nieodwracalnego wchłonięcia przez rosnące państwo Piastów. Już za panowania Mieszka I. Ich ziemie zostają podporządkowane nowej władzy. Grody, jak Głogów, włączone w sieć systemu obronnego monarchii. W miejsce wodzów plemiennych pojawiają się kasztelanowie, urzędnicy króla, czuwający nad porządkiem i ściąganiem danin. Stare rytuały ustępują miejsca chrześcijańskim obrzędom. Zamiast świętego gaju – kościół. Zamiast ognia ku czci przodków – msza. Lud Dziadoszan nie zniknął fizycznie, nadal pracowali, mieszkali, uprawiali ziemię. Ale ich plemienna tożsamość rozmyła się w strukturze nowego państwa. Nie byli już Dziadoszanami, stali się Ślązakami poddanymi księcia, a później króla. W kronikach ich nazwa już się nie pojawia. W dokumentach cisza. Ale ziemia pamięta. Archeolodzy odnajdują ślady ich domów, narzędzi, cmentarzy. A my, patrząc na Głogów, Szprotawę czy Bytom Odrzański, stąpamy po śladach ludzi, których świat przeminął, ale nigdy nie został całkiem zapomniany. Dziadoszanie. Plemię, które przez wieki kryło się w cieniu bardziej znanych sąsiadów – Wiślan, Polan, Ślężan. A jednak to oni stworzyli jedną z najlepiej rozwiniętych struktur grodowych na Śląsku, z potężnym Głogowem jako bastionem. To oni, być może, jako nieliczni nosili w nazwie pamięć o kultach przodków, których echo rozbrzmiewa jeszcze dziś w słowie dziady.
To oni stali na straży zachodnich rubieży młodego państwa Piastów i nie cofnęli się nawet wtedy, gdy musieli wybierać między życiem dzieci a wolnością ojczyzny. Dziś nie ma już plemienia Dziadoszan, ale ich duch przetrwał. W legendzie o Głogowie, w ziemi Dolnego Śląska, w słowach kronikarzy i w naszej pamięci. Bo historia to nie tylko daty. To żywi ludzie, ich decyzje, ich wybory. I jeśli potrafimy dziś po tylu wiekach opowiedzieć ich historię, to znaczy, że labirynt przeszłości wciąż prowadzi do miejsc, gdzie bije serce dawnych pokoleń. Jeśli dotrwałeś lub dotrwałaś do tego momentu, to znaczy, że historia Dziadoszan cię zaciekawiła. Dziękuję ci za to, że poświęciłeś swój czas, by razem ze mną zejść głębiej w warstwy zapomnianej przeszłości. Jeśli ten odcinek ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych podróży przez labirynt przeszłości. Napisz w komentarzu, jakie inne plemię, temat albo postać chciałbyś zobaczyć w następnym materiale. Czy powinien to być inny lud Śląska? A może coś zupełnie innego, jak słowiańskie rytuały przejścia albo dawne grody Pomorza? A jeśli chcesz pomóc mi w rozwijaniu tego projektu, rozważ wsparcie kanału. Wspierający mają dostęp do ekskluzywnych materiałów zza kulis, grafik i bonusowych treści, których nie zobaczysz nigdzie indziej. Link znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję, że jesteś, że interesuje Cię historia. Ta prawdziwa, ta złożona, ta często pomijana. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, przeszłość nie milczy, trzeba tylko nauczyć się, jak ją usłyszeć.